Dzień dobry, Telewizja Młodych. Dzisiaj wywiad przeprowadzimy z panem Zdzisławem Krzak, prezes Cechu Rzemiosł Różnych w Żorach.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie Zdzisławie, proszę nam opowiedzieć o misji cechu, o całej historii, czym w ogóle jest.
Więc historia rzemiosła w Żorach, pierwsze wzmianki pisane pochodzą z trzynastego wieku. No, myślę, to jest takie moje zdanie, że rzemiosło było wcześniej, dużo wcześniej niż trzynasty wiek, ale jak powiedziałem, pierwsze wzmianki pisane pochodzą z trzynastego wieku. Podobnie było w innych miastach naszego regionu. Co ci rzemieślnicy przez wieki robili? Powiem tak w skrócie. Przede wszystkim żywili naszych mieszkańców, ubierali naszych mieszkańców. Z tymi ubieraniami, z tym, z tym ubraniami to było tak, że tak jak do dzisiaj niektóre panie szyją sobie same sukienki czy tego. Ale jeżeli były jakieś takie poważniejsze sprawy do uszycia, typu kożuch, czy jakiś tam garnitur, czy, czy, czy jakiś płaszcz, no to tym już niestety, ale musieli się zajmować profesjonaliści, czyli kuśnierze i krawcy. No i przez te wieki oczywiście nasi rzemieślnicy budowali domy, ale taką główną, główną, głównym takim zadaniem to było też szkolenie uczni, czyli przygotowywanie młodych żorzan, młodych adeptów do, do tego, żeby, żeby wykształcili się w poszczególnych zawodach i z pokolenia na pokolenie były te zawody przekazywane. To byli czeladnicy, następnie mistrzowie. Wiele zawodów przetrwało do dziś, na przykład piekarze, rzeźnicy, wędliniarze, stolarze, murarze. To te zawody nie wzięły się tak od, z niczego. Te zawody były od lat przekazywane z pokolenia na pokolenie, jakby to powiedzieć. Przez wieki rzemieślnicy różnych branż zrzeszali się w cechach branżowych. Natomiast już po drugiej wojnie światowej poszczególne branże łączyły się w takie większe organizacje i te organizacje nazywały się cechami rzemiosł różnych. Najbliżej tutaj Żor był taki był cech, jest do dzisiaj zresztą w Rybniku, cech rzemiosł różnych. I żorscy rzemieślnicy z okolicznych miejscowości tutaj naszych byli członkami tego cechu w Rybniku. Ale Chcieliśmy, nasi rzemieślnicy chcieli, mówię chcieliśmy, bo ja też już jak miałem, była wtedy obligatoryjność, jeżeli jakiś zawód się wykonywało, to musiało się bezwzględnie być w cechu. Więc ja też musiałem się zapisać do cechu, do Rybnika, ale byłem kilka miesięcy, bo też w osiemdziesiątym, w osiemdziesiątym, tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku zapisałem się do cechu rzemiosł różnych w Rybniku. <clears throat> Ale po wielu staraniach nasi rzemieślnicy, taki zespół organizacyjny, który się zajmował tym, żeby mógł powstać cech rzemiosł różnych w Żorach, no udało się, udało się załatwić w Urzędzie Wojewódzkim to, że zostaliśmy wpisani na listę przedsiębiorców, firm i odbyło się to w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku i w czerwcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku powstał cech rzemiosł różnych w Żorach. W tym roku obchodziliśmy w tym w naszym cechu czterdziestolecie.
Panie Zdzisławie, jakie korzyści przynosi przynależność do cechu przedsiębiorcom?
Proszę pani, przede wszystkim do naszego cechu, do cechu rzemiosł różnych w Żorach należą rzemieślnicy i przedsiębiorcy, tacy, którzy szkolą w swoich zakładach y, uczni, czyli, czyli młodzież młodocianych pracowników. Cech pełni rolę organizacji nadzorującej cały cykl szkolenia. I tutaj od spisania umowy poprzez różnego rodzaju szkolenia, a chociażby szkolenie B H P wstępne, szkolenia okresowe. Takie szkolenia również organizujemy dla pracodawców, również szkolenia B H P, ale całą gamę różnego innego, różnych innych szkoleń, ponieważ przepisy, jak wiemy wszyscy, rozmaite przepisy często się, często się zmieniają i organizujemy tu, tu w tej sali szkolenia z Urzędem Skarbowym, zusowskie, B H P i wiele innych, innych szkoleń. Nasz cech przygotowuje szereg dokumentów, choćby takich na przygotowanie egzaminów czeladniczych, dokumenty do egzaminów mistrzowskich, dokumenty do refundacji, dokumenty do uzyskania przez pracodawców dofinansowania i wiele innych dokumentów. Jak już powiedziałem, nadzór nad całym okresem szkolenia pracowników młodocianych mamy od samego początku, czyli od pierwszego września danego roku, kiedy to młodzi adepci nauki zawodu pojawią się i u naszych rzemieślników, i w szkole. Powiem tak, że współpraca ze szkołą naszą branżową, czyli jest to Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Żorach, kształtuje się bardzo dobrze. Bardzo dobrze sobie chwalimy współpracę z panią dyrektor, panią magister inżynier Beatą Kuźnik, z innymi nauczycielami, ale nasi uczniowie, uczniowie, którzy uczęszczają również do innych szkół, takich oczywiście do szkół branżowych, takich jak w takich miastach jak, jak Pawłowice, Jastrzębie-Zdrój, Rybnik, a ci uczniowie uczą się również w zakładach, które są na terenie naszego miasta. Współpracujemy szeroko z Urzędem Miasta Żory, z Urzędem Skarbowym, z ZUS-em, z Katowicką Izbą Rzemieślniczą, z Powiatowym Urzędem Pracy w Żorach i innymi instytucjami.
Cech zrzesza bardzo różnorodne branże. Czy mógłby Pan wymienić kilka z nich?
E, Oczywiście powiem na początek, że w naszym cechu obecnie jest zrzeszonych sto dziesięć zakładów różnych branż. Te zakłady, te sto dziesięć, to w ciągu roku ta liczba się zmienia, bo jedni się wypisują, jedni się zapisują do naszego cechu, ale od kilku lat to tak koło tych sto dziesięć zakładów mamy cały czas. Jakie mamy branże? Branże mamy różne. Taka bardzo rozbudowana branża to jest branża motoryzacyjna, gdzie oprócz naprawy samochodów mamy blacharstwo samochodowe, lakiernictwo samochodowe, elektromechanika samochodowa. Mamy branżę budowlaną, mamy branżę fryzjerską. Jest to druga pod względem wielkości branża w naszym cechu. Mamy branżę spożywczą. Tutaj mamy piekarzy, cukierników, restauratorów, gdzie jest pokazana, czy robią tam całą, całą sztukę kulinarną, jakbym to tak ujął.
Mhm.
Tam uczniowie w tych zakładach bardzo wiele ciekawych rzeczy potrafią się nauczyć kulinarnych. Mamy również branżę drzewną, czyli stolarze, branżę metalową, ślusarstwo. No to w tej chwili nie jest to takie tradycyjne ślusarstwo, gdzie tam pilnikami tylko piłują, ale, ale y, trzeba znać się, trzeba opanować te bardzo skomplikowane maszyny cyfrowe. C M C, to już chyba wszyscy wiedzą o takich maszynach, to są bardzo skomplikowane i tam trzeba wykazać się też potężną wiedzą, żeby to takie maszyny dokładnie nastawić i, i uzyskać to, co się chce z takiego obrabianego materiału.
Mhm. Obsługiwać. Mhm.
To tyle by było o tych naszych branżach.
Mhm. W jaki sposób cech wspiera małe warsztaty i rodzinne firmy, które często mają ograniczone możliwości marketingowe?
Proszę Panią, po pierwsze pomagamy tym firmom odnaleźć się w gąszczu ciągle zmieniających się przepisów prawnych, skarbowych, zusowskich oraz tych związanych ze szkolnictwem. Jak już wspomniałem, organizujemy różnego rodzaju szkolenia. Organizujemy na przykład dla uczni fryzjerstwa egzaminy sprawdzającej, sprawdzające dla drugich i trzecich klas. Tu w tej sali, w której jesteśmy teraz, na przełomie marca i lutego organizujemy właśnie takie egzaminy sprawdzające, które mają pokazać niedociągnięcia, braki tych uczni, bo do egzaminu czeladniczego jest jeszcze później kilka miesięcy, więc można te braki wychwycić, tak, i, i, i po prostu, żeby, żeby ci uczniowie nauczyli się, zwłaszcza tych praktycznych różnych niuansów, ale też i teoretycznych, bo jest też sporo tej teorii.
Wychwycić. Mhm.
Tak, żeby ten, żeby ten uczeń, który jest później, to trzecie klasy, myślę tu o trzecich klasach, przystępuje do egzaminu czeladniczego państwowego w Izbie Rzemieślniczej Katowickiej, żeby jak największa liczba tych uczni zdała, żeby nie było rozczarowań i tak dalej.
Mhm. Czuł się pewniej. Mhm.
I to właśnie między innymi taką rzecz tutaj robimy. Ale co daje, wydaje mi się ważne, że to, że współpraca z Telewizją Młodych daje szansę na profesjonalną promocję firm rzemieślniczych. I myślę, że promocja w internecie i w mediach społecznościowych to teraz jest w obecnym czasie podstawa dla prowadzenia i rozwoju firm.
Mhm.
I współpraca z Telewizją Młodych promująca rzemieślników z Żor i z okolic to znakomity sposób, aby pokazać, kim my jesteśmy, kim my, rzemieślnicy, jesteśmy. To okazja, aby przedstawić naszych ludzi, rzemieślników z pasją, ich zakłady.
Mhm.
Mam nadzieję, że taka forma promocji podniesie prestiż tych zakładów oraz rozpoznawalność naszych zakładów rzemieślniczych. Chciałbym zachęcić rzemieślników, zwłaszcza rzemieślników, którzy są zrzeszeni w naszym cechu, do tego, aby pokazywali swoje firmy. Dobre wideo przyciąga uwagę w mediach społecznościowych oraz pozwala dotrzeć do nowych, a tu teraz podkreślę, zwłaszcza młodych grup odbiorców. Ci obecni młodzi będą w przyszłości, to w niedalekiej, w przyszłości naszymi klientami.
Jakie są plany cechu na przyszłość?
Proszę Pani, e, dzięki Telewizji Młodych chcemy nie tylko podtrzymać tradycje, które są dla nas bardzo ważne, ale również pomagać naszym członkom, członkom naszego cechu dostosować się do dzisiejszych, często zmieniających się wymagań rynku. I to jest taki nasz bardzo, taki główny cel na przyszłość.
Panie Zdzisławie, na koniec, jakie ma Pan przesłanie dla młodych przedsiębiorców?
Przesłanie, ale nie tylko dla młodych. Ma, mam takie przesłanie. Chcę, mianowicie chcę zachęcić mieszkańców Żor oraz z innych ościennych miejscowości do korzystania z usług oraz wyrobów naszych rzemieślników, ponieważ są to fachowcy z tradycją, z pasją oraz dużym doświadczeniem. Wspierając lokalne firmy, wspieramy naszą społeczność oraz rozwój regionu. To mi się wydaje bardzo ważne. A co do młodych, to młodych mieszkańców z Żor i okolic oczywiście zachęcam do wybierania zawodów rzemieślniczych, które w przyszłości zapewnią im godne życie na przysłowiowym wysokim poziomie. Tak mi się wydaje i, i to jest zgodne z prawdą, bo pracownicy, rzemieślnicy, którzy mają swoje firmy, jedni mają takie małe, mikro, średnie, ale są i wielkie firmy. To widać, że z tym, że tu trzeba pracować, tu te osiem godzin czasami to jest za mało.
Mhm. Ale na pewno sztuczna inteligencja nie zastąpi.
Na pewno tak, no ale może pomoże w przyszłości. Młodzi, młodzi y, uczniowie y, są już jakby bardziej zapoznani z elektroniką, y, z tą całą sztuczną inteligencją, która wchodzi i myślę, że zapewni im to, jak już powiedziałem, y, dobry poziom na start i życie, i udane życie te późniejsze już.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo Pani.